Witam, tu Magda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie. Dzisiaj bardzo fajna ciecierzyca w pomidorach, pomysł jako dodatek do obiadu, do kolacji, czy po prostu jako samodzielna przekąska. Bardzo szybka do przygotowania, więc polecam. Jeśli zechcecie ją zrobić, to przepis i składniki znajdziecie jak zawsze na www.skutecznie.tv. A teraz już kończę wstęp i zapraszam do filmiku, w którym pokażę, jak ją przygotowuję. Zapraszam. Mam tutaj 250 gramów już ugotowanej ciecierzycy. Poprzedniego dnia wieczorem namoczyłam ją i ugotowałam według przepisu na opakowaniu. Jeśli nie macie czasu na moczenie i gotowanie, można sięgnąć po ciecierzycę z puszki i ją odsączyć. Tak pójdzie zdecydowanie szybciej. Tyle, że ugotowana w domu jest po prostu smaczniejsza, to znaczy według nas. Ciecierzycę odstawiam na chwilę na bok i obieram jedną średnią cebulę i kroję ją w grubszą kostkę, w piórka lub w dowolne mniejsze kawałki. U mnie taka grubsza kostka, myślę, że tak wystarczy. Rozgrzewam patelnię z niewielką ilością oliwy z oliwek bądź oleju do smażenia. I na rozgrzewającą się dodaję cebulę. Mieszam i niech cebula się smaży na nie za dużym ogniu, a ja w tym czasie będę dodawała tutaj przyprawy. Czyli jeden liść laurowy, łamię go, żeby lepiej uwolnił aromat. 2-3 kulki ziela angielskiego, takie nie za duże te kulki wybieram. Łyżeczkę curry, pół łyżeczki chili lub ostrej czerwonej papryki. Tak naprawdę pikantne przyprawy z umiarem według własnych upodobań. I teraz trzeba uważać, żeby tych przypraw nie spalić. Smażę tylko tak długo, aż zaczną aromatycznie pachnieć. Czyli niepełna minuta i od razu dodaję tutaj pomidory z puszki, ze słoika, z domowych przetworów lub jeśli chcecie sięgnąć po świeże pomidory, to 5-6 dużych pomidorów sporzonych, obranych ze skóry i pokrojonych w mniejsze kawałki. Ja sięgam po pomidory z puszki, taka standardowa puszka 400 gramów. Dokładnie mieszam, zmniejszam grzanie i przykrywam. Gotuję na małym ogniu pod przykryciem przez jakieś 15-20 minut. W połowie tego gotowania lub ewentualnie pod koniec zaglądam, czy nie trzeba uzupełnić wody, tak żeby to się nie przypaliło. Po 20 minutach zawartość patelni wygląda tak. Cebula ładnie się rozgotowała i teraz dodaję tutaj ostatnie składniki, czyli 2 ząbki czosnku drobno posiekane lub przeciśnięte przez praskę, jedną łyżeczkę majeranku, 1/3 łyżeczki soli, ale tak naprawdę ilość soli według własnych upodobań i według własnego uznania. I na koniec dodaję tutaj 500 gramów przecieru pomidorowego, ale przecieru, nie koncentratu, pasaty pomidorowej. Ewentualnie, jeśli nie mam, to sięgam po gęsty sok pomidorowy, może być kupny lub z domowych przetworów. Całość dokładnie mieszam, dodaję ciecierzycę Przykrywam i duszę pod przykryciem na nie za dużym ogniu przez jakieś 10 minut. I po tym czasie danie wygląda tak. Pachnie wspaniale. Ciecierzyca ładnie przegryzła się ze wszystkimi smakami z sosu. Sprawdzam teraz, czy nie trzeba tego doprawić. Jeśli trzeba, to doprawiam. U mnie dodane przyprawy wystarczą. Mam te ilości sprawdzone. Raz jeszcze mieszam i podaję. Tak przygotowana ciecierzyca w pomidorach świetnie smakuje z pieczywem, ale będzie pasowała także do makaronu, do ryżu, do kuskusu, jak i do kaszy. Dodatki zatem dowolne. U nas najchętniej pieczywo, czasem świeże, czasem opiekane, to już według uznania. Tak to wygląda. Przepięknie, smakuje także wspaniale. No i jest to bardzo sycący, bardzo dobry posiłek bezmięsny, którym jednak można się doskonale najeść. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Zachęcam do wypróbowania przepisu, bo jest banalnie prosty. I na koniec, jak zawsze, życzę smacznego.